Moja przygoda na statku to był wspaniały tydzień, taki tydzień z bajki. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie widziałam, było wspaniale. A makijaż jak makijaż, no wiadomo, podkład musi być taki w kolorze szyi. Puder, czerwona szminka, troszkę tuszu i zawsze się wygląda. Dziś była kolacja kapitańska i załoga wychodziła robić sobie z nami zdjęcia, więc wszystkie damy się szykowały. Postanowiłam zrobić coś trudnego. Coś, co jest dla mnie niewygodne, coś, co nie było komfortowe. Wyszłam, usiadłam sobie na środku statku przy orkiestrze i robiłam makijaż. Myślę, że takie rzeczy rozwijają. Spróbuj, kiedy robiłaś coś trudnego, coś, co wydawałoby się, Mary Kay mnie tego nauczyło, że wychodzisz raz, dwa, trzy i robisz jakieś nowe dla siebie rzeczy. To dodaje odwagi, a odwaga to mięsień, który należy trenować. Taka dziś przypowiastka. Czerwień z różem na ustach zawsze wygląda dobrze. No ale tydzień szybko minął i trzeba było wracać do domu. No, bardzo za mną tęsknił pes, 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 którego oczywiście zaraz zobaczycie. No i czas wracać do rzeczywistości. Zapraszam wszystkie kosmetyki Mary Kay dostępne u mnie, jeśli nie masz swojej konsultantki. O, kolacja kapitańska, tak było. Piękny czas.